Wiadomości z Małopolski.
W czwartek, 6 lipca, podczas posiedzenia Komitetu Regionów Unii Europejskiej Małopolska otrzymała specjalne wyróżnienie w konkursie Europejski Region Przedsiębiorczości 2024. Małopolska jest pierwszym regionem w Europie, który otrzymał takie wyróżnienie, będąc jednocześnie regionem posiadającym już tytuł Europejskiego Regionu Przedsiębiorczości przyznany w 2016 roku. To wielki sukces Małopolski, podkreśla marszałek Witold Kozłowski, który odebrał nagrodę w Brukseli.
To jest szczególne wyróżnienie. Corocznie trzy regiony na ponad 300 regionów europejskich otrzymuje takie wyróżnienie. Myśmy zdecydowali się na aplikowanie w tym roku, pomimo to, że zdawaliśmy sobie sprawę z tego, że są małe szanse na to, żeby uzyskać drugi raz tą samą nagrodę, bo nie ma tego zwyczaju Komitetu Regionów, ale nasza aplikacja, w której pokazaliśmy to, co robiliśmy do tej pory, szczególnie w tym obszarze przedsiębiorczości, ale i to, co planujemy do przodu, szczególnie w kontekście współpracy polsko-ukraińskiej, a w zasadzie pomocy Małopolski regionom ukraińskim, z którymi mamy współpracę. Na tyle zrobiło to wrażenie u członków komisji, że podjęto decyzję o tym, że w sposób szczególny, do tej pory niespotykany, Małopolska została wyróżniona jakby certyfikatem potwierdzającym, że jesteśmy nadal członkiem tej elitarnej grupy regionów, czyli europejskich regionów przedsiębiorczości. To takie naprawdę bardzo miłe wyróżnienie, potwierdzające, że idziemy we właściwym kierunku i że to, co robimy, jest po prostu nie tylko dostrzegane, ale również jest zauważane i wyróżnione, bo tak to wczoraj wszystko wybrzmiało.
Bycie w gronie europejskich regionów przedsiębiorczości to dla Małopolski nie tylko prestiż i wielkie wyróżnienie, ale przede wszystkim możliwość wspólnej realizacji ciekawych międzynarodowych inicjatyw z korzyścią dla regionu.